Jeden przed meczem, nic się nie stanie.
Dziesięć minut później.
Świderski! Świderski, to jest pusta bramka! I gol! Zeszła.
Umiecie w ogóle w czymś grać? Bo na boisku tego nie widać.
Hand Łupiesz prezentuje.
Zaplątali się tak mocno.
Polecam. Robert Lewandowski.
O, oby dali beze mnie radę.
Presto che non resisto, Italo disco, scusa se insisto.
Robert, a ty nie na meczu? Nie, no Milik! Gotówka, rozgrzewaj się. Witam, drużyno! Przedstawiam wam nowego trenera reprezentacji Polski.
Co jest? Guardiola!
Oj, przepraszam, nie to zdjęcie.
Bum tarararara, euro nadal trwa. Kogo chcesz, dziewczyno, ja wiem. Pazdana, Niemcy, Ukraina, nikt nas nie zatrzyma. Bójcie, bójcie się, Pazdana, o.
Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał.
Nie zapomnijcie o subskrypcji, lajku, a teraz zobaczcie kilka faili.
Dla mnie? No, to daj, założyłem. Tak. Żeby było deskripcji całej drużyny.
Musisz to odbić tak, żeby poszło we mnie, ale nie za mocno.
Nie, no znowu mi się szczotka zaplątała w włosach.